Posłuchajcie, przed czym ostrzega nas list do Galatów, rozdział jeden, werset osiem. Ale gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam inną Ewangelię niż ta, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. To ostrzeżenie podkreśla autorytet i autentyczność Ewangelii głoszonej przez Pawła i apostołów. Paweł mówi nam tutaj, że Ewangelia nie pochodzi od Kościoła, od ludzi ani od aniołów. Paweł włącza w nią siebie, a nawet istoty niebiańskie, aby podkreślić, że nikt, niezależnie od statusu czy pochodzenia, nie ma prawa zmieniać Ewangelii. Odzwierciedla to powagę, z jaką wczesny Kościół traktował integralność Ewangelii. W kontekście biblijnym aniołowie są często postrzegani jako posłańcy Boga, a nie dawcy Ewangelii, na przykład Gabriel w Ewangelii Łukasza, rozdział jeden. Werset od dwudziestu sześciu do trzydziestu ośmiu, co podkreśla wagę stwierdzenia Pawła. Użycie my sugeruje, że nawet apostołowie nie są ponad Ewangelią, którą głoszą. Podkreślając zasadę, że przesłanie jest ważniejsze niż posłaniec. Nie powinni głosić Ewangelii innej niż ta, którą wam głosiliśmy. Paweł odnosi się do kwestii fałszywych nauk, które przenikały Kościół w Galacji. Tak jak dzieje się to dzisiaj z wieloma fałszywymi organizacjami, takimi jak Kościół rzymskokatolicki. Ewangelia odnosi się do dobrej nowiny o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa dla zbawienia ludzkości, którą Paweł początkowo głosił. Galaci ulegli wpływom judaistów, którzy nalegali na przestrzeganie prawa żydowskiego dla zbawienia, czemu Paweł stanowczo się sprzeciwiał. To sformułowanie podkreśla niezmienną naturę prawdziwej Ewangelii i ostrzega przed jakimkolwiek odstępstwem od niej. Kontekst historyczny obejmuje walkę wczesnego Kościoła o zdefiniowanie fundamentalnych zasad wiary chrześcijańskiej pośród różnorodnych wpływów kulturowych i religijnych. Niech będzie pod przekleństwem. Termin przekleństwo jest tu tłumaczony z greckiego słowa anatema, oznaczającego wykluczony na zagładę. Jest to mocne potępienie, wskazujące na powagę zmiany w przesłaniu Ewangelii. W Starym Testamencie przekleństwa były często przywoływane jako forma sądu Bożego. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwadzieścia siedem, werset dwadzieścia osiem.
Użycie przez Pawła tak mocnego języka odzwierciedla powagę przewinienia i potencjalne szkody duchowe spowodowane fałszywymi naukami. To sformułowanie stanowi ostrzeżenie dla Galatów i wszystkich wierzących przed niebezpieczeństwami zniekształcania Ewangelii. Podkreślając potrzebę czystości doktrynalnej i wierności pierwotnemu przesłaniu Chrystusa. Ewangelia Mateusza, rozdział jedenaście, werset piętnaście, mówi: kto ma uszy, niechaj słucha.